Dziś nagrywamy z moją faneczką i jej bestii. Em, czekajcie, bo ja się boję, czekajcie. O, już do mnie dołączyły. O Boże, jakiś zacięty gościu pomocy. Kto zabija? Ej, bo ja nie wiem, bo ja sobie jeżdżę na rolkach i nagrywam, więc muszę patrzeć y, na drogę i iść. Okej. Nie wiem, nie wiem. Akrobacja! Czekajcie, ja tu w ogóle zobaczę, czy one są. Y, hejterka, dobra, Squid Game jest. Lila Bonita to chyba ona. Albo Pepsi, albo Proszka, albo i ja. A, dobra. Tego nie będę czytać. Albo Bantik, nie wiem. Ktoś napisał. Okej. No siema. Okej. No tak, nagrywa się już. Tak. No i mnie zabili. Bo musiała przede mną stać, czekajcie. A dobra, z Robloxa mi coś przyszło. Czekajcie. Yy, hejterka Squid. Dobra. To nic ważnego, widzowie, było. O Boże, no co mnie dodawasz? Dobra. M. Co? Oh my god. Co? Brązowa, haha. Aha. Okej. Um. Jesteś mą fanką. Znowu granie z fanką, albo i dwoma fankami, bo nie wiem, czy ona jest fanką.
Dobra. O Boże. Jesteś fanką. Jesteś... Ok. Boże, mi coś kratkuje. Co mi kratkuje? Przecież mi tak... Czekajcie. Napiszę oj, sorry. Oj, sorry. No mówię, że tak. Tak, no boż. Tak. Tak. <clears throat> Ej, chodź. Chcecie zdjęcie? Chcecie zdjęcie? Tak. Oki. Już idę, już idę. Tu? Okej, to się tutaj ustawimy. Dobra, ci powiem. Ja ci powiem, nie... Dobra. Mm, kotek. Kotek Karolinki. Kotek Karolinki. No jak miałam się niby nazwać? Dobra. No dobr. Ym, I to w ogóle nie ma za co. Co? Czekaj. No dzięki, że to mówisz. O kurde, bar- bardzo ci dziękuję.
O! Niewinny. Zawsze muszę być niewinnym.
Kurde, myślałam się... O kurwa.
Więc ja nie wiem.
Ale mi się w głowie zakręciło.
Serio?
Tak się czuła tyle.
O Boż, o Boż, o Boż! Nie no. Ja no nie wierzę. Ciągle padam. Coś się stało? Ja ci mogę pomóc. O, ktoś wygrał. Sprawdź ją? Ale kogo? Mnie? Mnie nikt nie sprawdzi. Jak ma mnie zbanować? Co? Co? Czy ja źle przeczytałam? Czekajcie. Sprawdź ją. Ale źle jest napisane trochę, ale ok. Mnie? Ale o co ci chodzi? Bo ja nie wiem teraz. Hej. Chodźcie na zdjęcie. Tu się ustawcie. Tu, tu. Chodź. No i patrz, patrz, tutaj nie zdążyliśmy. Czekajcie, my sobie zrobimy spokojne zdjęcie. Tak? Tak? O, dzięki, że tak słodko na mnie mówisz. Bardzo fajnie. O Boż, o Boż. Ładna. Co ładna ja? Ha, dzięki. No mam strój baconki, ale chociaż ładne mam włosy, lol. O Boż. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam cię cieplutko, jakaś lojojko. O kurde. Nie, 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 nie. O kurde. Nie, no ty mnie nigdy nie zabijesz. Jestem dobra w Memen dwa, więc ok. Widzieliście to? Jak ja ją ominęłam? Przecież ją ominęłam. O Boż. Jak ty przed nią uciekasz? Ja też umiem. Nie no, chodźcie do zdjęcia. O Boż, o Boż, o Boż, o Boż. Gdzie jest pistol? Czekajcie, ja szukam pistola. Kto wziął pistol? Ej, gdzie jest pistol? Bo się boję. Nie, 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 nie. O nie.
Hmm. No co hmm? Się spytam, czy chcą zdjęcie. Ale teraz się macie ustawić koło mnie, bo inaczej nie będzie was widać. Chcecie zdjęcie? No boż, no odpisuj ta. Ale nie ty. O. Ustawcie się koło mnie. Ustawcie się koło mnie na zdjęcie. Ja muszę być na środku. Tylko żeby bliżej było. Dobra, chyba tak może być. Czekaj, zrobię z daleka. Okej. No boż. Czekajcie, bo ja nie mogę zrobić. Już? O, zrobione! Już. Chociaż wyszło jakieś. Myślę, że teraz będzie widać. Okej. O Boże, co się temu gościowi stało? Gościu, przestań. Gościu, co ty zrobiłeś z sobą, bo ja nie wiem. Kto zabija? O Boż. Kto zabija? O. Widzieliście to? Ej, dobra, jestem fajna nawet do nagrywek, wiecie? Co szybko. Dobra, czekajcie. Y, obejrzyjcie mnie na YouTube. Byłam mordercą. O! Aż szkoda, że umarłaś. Nawet cię pozdrawiam cieplutko za to, że, był, że jesteś taka dla mnie miła, bo ja, bo ja takich wrednych widzów nie oczekuję. Na przykład ten, co napisał Kid, yy, to ja od razu usunęłam ten komentarz, więc spoko. Nie no, niewinny, no co? O, gościu, fajno masz. Ile ty na to Robux wydałeś, powiedz mi? No dobra, nie idę do ciebie, nara. <laughs> Mil, mil. I dziękuję, że mnie nazwałaś tak słodko. Karolinka uwielbiam, ale bardziej to uwielbiam Kalinka, albo i Kalina, albo i Koralinka, albo Koralina. No bo podobne do imienia Karolina, no co ja mam zrobić? Inno? Chyba Ino. Dobra. Niu, niu, niu. Akrobacja! Magda. Klamka zapadła. Idź do łazienki. Akrobacja. Czekajcie, ja tu napiszę. Magda. Klamka zapadła. Kto dokończy? Magda, klamka zapadła. Magda, klamka zapadła. Kto dokończy? Magda, klamka zapadła. Kto dokończy? Czekajcie. Ty nie umiesz pisać po polsku. Ona padła? O nie, chyba ona padła. Jeszcze chyba tak z minutę nagrywania. A nie, nie padła. <clears throat> Ustawcie się do końca odycy. Ustawcie się do końca odcinka. O tutaj. Tylko ja muszę być na środku, ok? A nie ona. Gdzie tamta? Gdzie tam? Gdzie tamta? No bożko to. A. Dobra. To widzowie, to było na tyle z tego odcinka, więc